Witajcie. Każda istota ludzka rodzi się, rośnie, dojrzewa, podlega entropii, nadchodzi jej zmierzch, wreszcie śmierć. I co ciekawe, w fantastyce również możemy znaleźć ważny motyw, jakim jest dojrzewanie bohatera, jakim jest dochodzenie przez niego do dorosłości i to, czym się zakończy ten proces, ponieważ może ten proces zakończyć się bardzo pozytywnie i dana istota zostaje w pełni dojrzałą postacią, pełniącą prawidłowo wszystkie swoje role społeczne, a może też przejść na ciemną stronę mocy i odrzucić swoje człowieczeństwo. I tak właśnie jest również w fantastyce. Możemy mówić o takich utworach. Moim zdaniem najważniejszym tekstem, który mówi o dojrzewaniu głównego bohatera, są Gwiezdne Wojny. Otóż w Gwiezdnych Wojnach świetnie widać, w jaki sposób bohatera poznajemy. Bohater ów jest zazwyczaj młody, niedoświadczony, chociaż wiemy o tym, że prawdopodobnie ma ogromny talent, ma wielki potencjał. I później obserwujemy, co on z tym zrobi. Każda z trzech trylogii gwiezdnowojennych, zarówno ta najstarsza, jak i ta najmłodsza, mówią właściwie właśnie o tym. Oczywiście jest to wszystko ubrane w wielki sztafaż gwiezdnowojenny, moc, miecze świetlne, statki kosmiczne, rozmaite rasy, gwiezdne wojny, tak, gwiezdne bitwy. Niemniej jednak tak właściwie zawsze mamy do czynienia z bohaterem, o którym mówiłem. No bo tak, weźmy chronologicznie. Chodzi mi o chronologię świata przedstawionego. Na początku mamy Anakina Skywalkera, który zostaje odkryty przez Qui-Gon Jinna i przez drugiego Jedi. I okazuje się, że jest on obdarzony wyjątkowo silną mocą. Qui-Gon Jinn razem z Obi-Wan Kenobim Zaczynają się opiekować tym Anakinem i pierwsza trylogia, chronologicznie mówiąc, przedstawia to, w jaki sposób Anakin się rozwija. Tak? Anakin się staje młodzieńcem, świetnie zapowiadającym się Jedi, bardzo ambitnym i, jak się okazuje, zbyt zadufanym w sobie. Wreszcie zostaje zmanipulowany przez kanclerza Palpatine'a i zostaje przeciągnięty na złą stronę i staje się osławionym Lordem Vaderem. Tak, mamy tutaj właśnie przykład tego, że człowiek może dojrzewać i niestety nie dojrzeć w taki sposób, w jakiego oczekiwałaby rodzina od niego, przyjaciele, znajomi czy cały świat. Tak? Może zejść na złą stronę i stać się, tak, można powiedzieć, socjopatą, psychopatą, bardzo, bardzo złym człowiekiem. I mamy dla kontrastu drugą historię, z drugiej chronologicznie mówiąc, a pierwszej, jeśli chodzi o czas powstania, trylogii, czyli mamy Luke'a Skywalkera, tak? Gdzie Luke Skywalker zostaje też przez nas, widzów, poznany w młodym wieku i zaczyna on się uczyć mocy, ale udaje mu się odeprzeć pokusy i stać się pełnoprawnym Jedi, pełniącym rozmaite, ważne role społeczne i będącą dojrzałą w pełni postacią. A zatem tutaj ten proces dojrzewania bohatera głównego kończy się sukcesem, kończy się powodzeniem. I mamy wreszcie ostatnią trylogię, części 7, 8, 9, gdzie tak naprawdę mamy Rey. Rey nieznanego nazwiska, chociaż później dowiadujemy się, czyją jest wnuczką, która również jest trochę jak Luke w czwartej części. I też okazuje się, że ma różnego rodzaju talenta, które wraz z rozwojem akcji i z kolejnymi częściami rozwija i staje się wielką, tak, Jedi. I tu też przebiega ten proces jej dojrzewania, który też kończy się sukcesem, a przecież pokus ma bardzo, bardzo wiele. Oczywiście łączy się to z rozmaitymi dramatycznymi wydarzeniami, które wpływają na to dojrzewanie, tak? Bo przecież Każdy z bohaterów, o których wspominałem, musi się z jednej strony zmierzyć z całym światem, z rozmaitymi przeciwnościami losu, na które natrafia. Musi pokonać różnego rodzaju przeszkody, wrogów i obiektywne okoliczności, które uniemożliwiają, utrudniają mu funkcjonowanie, ale musi się też zmierzyć ze sobą, z własnymi słabościami, lękami, z różnymi traumatycznymi przeżyciami z dzieciństwa. I tego typu proces dojrzewania jest często obecny w fantastyce. To nie tylko oczywiście Gwiezdne Wojny. Jeśli weźmiemy Tolkiena, Frodo, czy w ogóle wszyscy czterej hobbici z Władcy Pierścienia, czy też Bilbo Baggins z Władcy Pierścieni, przepraszam, z Hobbita. Oni również na początku są zwykłymi, młodymi, nieopierzonymi farmerami właściwie, którzy mieszkają w wiosce, tak, do której prawie nikt się nie zapuszcza obcy i którzy muszą się zmierzyć z wielkim światem i też z własnymi słabościami. Tak samo, i tu polecam też bardzo tę książkę, Patrick Rothfuss. Świetna, świetna pozycja, Kroniki Królobójcy, cykl jeszcze niezakończony, właśnie Patricka Rothfussa, gdzie bohaterem jest Kvothe, osierocony bohater, który znów przejawia rozmaite magiczne zdolności, ale który musi dojrzeć, musi poradzić sobie z pokusami, aby stać się prawdziwym, wolnym, niezależnym i wartościowym dorosłym człowiekiem. Tak samo mamy w Harrym Potterze, przecież poznajemy go jako bodaj dziesięciolatka, który stracił rodziców i wychowuje go wujostwo. I on też musi dojrzeć do rozmaitych zadań, przed którymi staje podczas poszczególnych części cyklu J.K. Rowling. Tak samo mamy w Ziemiomorzu Urszuli Le Guin, gdzie młody Ged, zwany również Krogulcem, okazuje się wielkim, obdarzonym wielkim talentem, magiem i on również wraz z kartami powieści dojrzewa.
Mamy wreszcie tak u Sapkowskiego, gdzie Ciri również na początku jest nieopierzoną młodą dziewczynką, która musi stać się twarda i odważna i nieustępliwa, aby sprostać, tak, swoim przeznaczeniu. Tak więc ten wątek jest bardzo często występujący w tekstach fantastycznych i on jest tak naprawdę odzwierciedleniem tych rozmaitych rozważań na temat życia ludzkiego, na temat kształtowania się człowieka. Dlatego, że każdy z tych bohaterów musi udowodnić, że zasługuje na swoją pozycję w tym społeczeństwie, w którym żyje, że potrafi sprostać oczekiwaniom i przeciwnościom. Jest to oczywiście bardzo trudne. Zresztą tak jak się mówi, że nic, co jest cenne, nie przychodzi łatwo. I tutaj też tak jest. I dlatego możemy, patrząc na losy tych bohaterów, wpatrywać się również w siebie i to, jakimi kiedyś byliśmy młodymi i nieokrzesanymi, niedojrzałymi i niedoświadczonymi postaciami, a jakimi staliśmy się. I czy na pewno ten proces socjalizacji, proces dojrzewania w naszym przypadku, czy w przypadku naszych bliskich przebiegł prawidłowo, także jesteśmy w pełni funkcjonującymi w społeczeństwie osobnikami, czy też są w nas jakieś rysy przeszkadzające nam w pokazaniu pełni naszych możliwości i talentów. Jeśli macie jakieś propozycje innych dzieł, które pokazują dojrzewanie istot, niekoniecznie ludzi, w fantastycznym świecie, to podzielcie się nimi w komentarzu. Jeżeli podobał Wam się ten materiał, zapraszam proszę o łapkę w górę i subskrybowanie mojego kanału. A teraz już kończę i do zobaczenia.